No witam na kolejnym filmie z CSGO Skinsa. Dzisiaj mam mocny pomysł, tylko najpierw ogłoszenia parafialne. Rozdaję tego skina, jeżeli chcesz go dostać, no to wpisz kod strikto, samo wpisanie wystarczy. Polajkuj ten film, zasubskrybuj mój kanał, wbij na kika i zostaw followa, w opisie masz link. No i obejrz ten film do końca, ponieważ w randomowym momencie powiem hasło, które trzeba będzie napisać w komentarzu. Na moim Discordzie są wyniki z ostatnich filmów, więc tam regularnie sobie uzupełniam te wyniki. Sprawdź sobie, czy czasem nie wygrałeś. No i przede wszystkim Falchion dalej wisi. Wisi ten dziad, nie będę się powtarzał, w poprzednich filmach opowiadałem, jak nie oglądałeś, to twoja strata, bo działo się mocno, nie wiem, czy widzisz te saldo, tak? W ostatnich filmach było totalne Kongo, kosmos był totalny. Ale powiem tylko to, kod strikto, nie? 10% bonusu i darmowe 2 zł 10 groszy na start. Masz masę metod płatności, ostatnio miałem kosę za 380, a dziś ona... O ja pierdolę, dobra, dalej te kosy są źle. No rękawiczki jest droższa niż kosa, pojebało ich. Dobra, jak będziecie wpłacać, to proszę nie wpłacajcie kosy, ale macie inne, które są dobre ceny. Dobra, i lecimy sobie na jakąś skrzyneczkę, albo nie, przecież ja miałem dzisiaj plan. Plan jest dzisiaj taki, że zagramy w dzisiejszym odcinku tylko 4 bitwy. To będzie szybki odcinek, ale każda z tych bitw będzie kosztować 1000 zł. Wszystkie bitwy czuję, nawet tego nie sprawdzałem, ale czutka mi mówi, żeby zagrać na underdogu. Także weźmiemy sobie, w poprzednim filmie, kto nie oglądał Gold Case'a, co porobił, no to bardzo przepraszam, nie? Nie moja wina. <laughs> Bo nie moja wina, że tego nie oglądałeś, bo wydropił nam zajebisty sticker, dwa nawet, więc dobra. Na underze bierzemy totalnych kozaków, czyli Isamu i Michaela. No bitwa jest za 900, niestety nie pykło nam tak jak chciałem. Ale dobra, Isamu smuje wydropił. Dobra, oby tak zostało. Ja pierdolę, jak dzisiaj zrobimy dychę, to będę w niebo wzięty normalnie. Ty no, zapowiada się na to, że to wygram. Proszę, żeby się nic nie zjebało, ale są duże szanse. Tak. Kurwa, no nie, ja pierdolę. 5, co to jest za bitwa? Dobra, ja to klonuję i gram to samo. Gram to samo. Druga z 4 bitw w tym momencie. Znowu Isamu i Michael i chodźcie gałgany. Ja pierdzielę, ej, szczerze chciałem trochę dłuższe te bitwy, żeby odcinek nie miał 2 minut. No i smuję dostałem, kurde. Dobra, to i tak nie jest najdroższe. Isamu lepiej dostał. Okej, jestem pierwszy. Oby tak się utrzymało. Dobra, dobra, dobra. Kurde, no nie wierzę, no teraz jestem ostatni. No i smuję jeszcze dostałem, kurwa, co za genialny drop tu dropi. Ale jakaś gorsza smuja. 1900, ja pierdolę. Dobra, trzecia bitwa z 4. Przedostatnia bitwa w tym odcinku. No nie gadaj, że ten odcinek będzie taki krótki, nie? Ja pierdzielę. Obiecałem wam, że zrobię wam jakiś mocny content, jak dojdziemy do takich sum. No i kurwa jest, tylko nie dropi dla mnie, dlaczego? Ja pierdzielę. No i drugi raz pojebało? Co tu jest grane? Jeszcze co? Co kurwa? Co? Co tu się dzieje, nie? Dobra, ostatnia bitwa, ostatnia. Dorzucę jeszcze na szczęście, jeszcze jedną. Ja pierdzielę, ale będzie Jak tego nie wygramy, to będzie tragedia, nie? Powiem wam tak, ja się nie jestem mega zły na to, przez to, że to jest i tak z tego buforu, co zrobiliśmy, ja chciałem dojść tak do dwóch, trzech koła, bo bym usatysfakcjonowany w pełni. Wszystko inne to jest budżet odcinka. Ty, no kurde, wygląda na to, że pierwsza bitwa chyba będzie wygrana w końcu, ale coś nie rozdaje porządnie. No co to kurde ma być, nie? Okej, dobra, isamu coś wydropił. Ty, no wygląda to ładnie, żeby nie było Crown Victory. No i dobra, zwycięstwo. Zwycięstwo, ale nie cieszy mnie to, no kurde, 500 w końcu jak wygrałem. Kurde, no i wróciliśmy do tego sprzed kilku filmów salda. Pojebemy. Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Tego gold case'a muszę samemu sobie otworzyć. Dwa razy, razy trzy. Dwa razy, raz po raz, dwa razy po dwa razy. I gówno. Niestety. A, jednak plus. Kurde, nie ogarniam tych naklejek, ale mega mi się podoba ta skrzynka. Jeszcze raz. Jeszcze raz, niech to siądzie. I gówno. Gówno totalne, chociaż to z 200 kosztuje. No 30, ja pierdzielę. I ostatni raz, ostatni. Miałem dwa razy otwierać, ale... Smuja, smuja, smuja! Smuja gold. Chuj wam w dupę, dobra. Ej, genialna jest ta skrzynka. I mamy trzy... Ja pierdzielę. Ale tu są emocje z tym, nie? Dobra, mamy 2,691, a skrzynka kosztuje 2,79, to będziemy mieć 3 koła. Dalej nie będzie źle, a może być kurde piątka znowu. Ładujemy to, ładujemy, ładujemy. Jakie to są genialne skrzynki. No i od smuja, kurwa mać, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jakiego mam farta? Jakbym te bitwy wszystkie grał na standardowym. Nie wiem, czy to jest zbugowana skrzynka, czy co tu jest grane. Dobra, otwieram to dalej. Pokaż maleńka, co masz w środku. To jest nie najgorszy drop, ale nie jest super. No, dobra. Jeszcze raz. Zarobiliśmy dwie stówy i tak. Dobra, to jest tragedia totalna. To jest syf niesamowity. Spierdalaj z tym. A syf niesamowity, a i tak tylko 300 zł w pizdę. Dobra, dawaj, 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 dawaj. I co mi... No kurde, dalej syf jasny, ale dalej 300 będzie w dupę tylko. Ja nie, a zarobiliśmy. <laughs> Co tu się odpierdala? Ej, no dobra. Czekajcie, żeby tak było widać wszystko. Dobra, dobra. Smuja, kurwa mać! Ej, nie wierzę, co tu się... A nie, aha. Czemu to nagle... A, bo to jest te okrągłe. Aha, dobra. Czyli tu chodzi o to, że jak jest taki kształt, to kosztuje to 3000, a jak jest taki okrągły medalion, to kosztuje to 300. Okej. Okej, już myślałem, że będzie niesamowicie, ale dobra. Kurwa, no nie, no nie, no nie, no nie. Ja pierdzielę. 7, widzowie, <clears throat> brak słów, brak słów. Jak dobijemy do dychy dzisiaj? Nie, no jest moja, stój, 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 stój. Kurwa, było blisko. Ja pierdzielę, ludzie, zaraz obudzę wszystkich w domu. 6, 6, 6, 6, 6, salwa. Dawaj, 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 kurwa, ta szmata tak się pokazuje często. Teraz się zaczyna zabierać. Dobra, dawaj dalej, dawaj dalej, dawaj dalej. Ale szmata, kurde.
Ojej, dobra. I cyk. Co tu będzie? To jest najważniejszy take, bo teraz mam plan. Słabo, słabo. Słuchajcie, jest teraz słabo. Otwieram to ostatni raz. To jest ostatnie otwarcie, jakie robię teraz. Czyli po prostu miałem mega farta. Nie, że skrzynka zbagowana, tylko miałem mega farta. No właśnie. Chociaż kurde, no jeszcze raz bym chciał coś wydropić. No może teraz. No nie, no nie powinienem tego otwierać, ale dobra. Smuja, kurwa mać. Niesamowita jest ta skrzynka. Ja pierdolę. 6 kapci. Dobra, i teraz robimy tak. Bitewka, tylko tym razem standardowy na 3. Jak to siądzie, to mamy dychę gwarantowaną, nie? No może nie, że gwarantowaną, ale naprawdę będzie kosmos. Dobra, pierwsza póki co słabo. To jest tak, jakbym dwa razy otworzył po 3 razy normalnie. Zwykle. No taki, no wiecie, o co chodzi, co nie? Dobra, póki co Michael ładnie wydropił, ale no ja liczę na Crown Victorię, nie? To nie jest Crown Victoria, tylko Crown po prostu, ale jestem odklejony lekko i tak gadam. Te naklejki są odklejone. Dwie szanse. I kurde, Lipton, Lipton, Lipton. No ostatnia może, no i nie siadło. Kurde, no to słabo, słabo, słabo. Tragiczny profit z tego. Pierwszy raz coś takiego widzę. Także czekajcie, na samo zakończenie za 600 zł. Żebyśmy mieli równe 4 koła, to mi wystarczy. Znów standardowy. Jeżeli przegramy 4 koła, nie będę zły. Szczerze, można byłoby bardziej poszpącić. Kurde, Michał co dostał. Ja pili. No ja też to mogę dostać, ale... Uuuu, ty. Proszę, żeby nic się nie wykrzeczyło. Nie wykrzeczyło się. Dobrze. Nie, nie, kurwa mać. Ja pierdolę. Tak, tak mało brakło. Miałbym 9. Ja pierdolę. Dobra, to dzisiaj był najbardziej emocjonalny film w historii kurde wszystkiego, nie? Wszystkich moich odcinków, co ja nagrywałem. To jest dla mnie niesamowite. Jeżeli doceniasz takie kino, co się dzisiaj działo, to wpisz koniecznie kod strikto, dołącz sobie do giveawaya i więcej nic nie mam do dodania, nie? Na Discordzie macie wyniki, trzymajcie się i siema.